Pytanie końcowe do Cezarego Kalinowskiego, który głosował także przeciw. Dlaczego? Proszę krótko uzasadnić.
Po pierwsze chcę powiedzieć, że jestem wielkim miłośnikiem i zwolennikiem koszykarskich klubów. W Kołobrzegu ich jest bardzo dużo. Natomiast uważam, że formuła Kotwicy w Ekstraklasie finansowanej z budżetu Kołobrzegu się wyczerpała i nie powinna być kontynuowana. Pieniądze powinny być przeznaczone na rozwój i szkolenie kołobrzeskich koszykarzy i wspomaganie ich sukcesów sportowych naszym sukcesem finansowym. Natomiast Kotwica dzisiejsza jest tylko i wyłącznie sukcesem finansowym. Nie ma żadnego przełożenia na sukces sportowy, ponieważ ci chłopcy, którzy tam grają i ten trener nie mają żadnego związku z Kołobrzegiem. Ja jestem bardzo silnym zwolennikiem tego, żeby w Kołobrzegu Kotwica święciła triumfy, ale sportowe i finansowe. A sportowe to znaczy, że kołobrzescy gracze powinni grać na parkietach. Najwyżej jak to się da.
Dziękuję za wypowiedzi. Pan Andrzej Mielnik jeszcze coś dodać?
To znaczy ja bym chciał tylko jedną rzecz powiedzieć, że mam nadzieję, że może to, o czym mówił Czarek, że ten jak gdyby sukces sportowy nadejdzie. No mimo wszystko jestem życiowym, jestem, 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 nie, nie, ja, tu nie chodzi o przegranie, tu nie chodzi o przegranie czy wygranie.
No nie mamy wyjścia, no przegraliście głosowanie haniebnie, bym powiedział. Bardzo proszę. No jak nie? No dwa głosy na tyle argumentacji, na tyle audycji radiowych,
E, powiem jedną rzecz. E, e,
A to jeszcze nie koniec dyskusji, panie redaktorze, bo do Kotwicy będziemy jeszcze wracać co miesiąc.
które by... No ale już...
to znaczy,
No ale co przez...
Jak do budżetu.
panie, panie redaktorze, cały problem, cały problem,
Przez, przez C B A. Słuchajcie, macie dostęp ogromny do mediów, kształtujecie opinię publiczną. Jest kilkumiesięczna debata i przegrywacie sromotnie głosowanie. Tak to oceniam.
ale to, to znaczy zasada, to znaczy zasada jest jedna, wie pan, liczyć do
<laughs> Bez urazy.
Poczułem urazę normalnie.
jedenastu, do jedenastu liczyć umiemy, proszę nas nie e, obrażać. Wiemy, że to są dwie ręce, jeden palec, prawda? Więc jeżeli z drugiej strony siedzi e, grono ludzi, które jest zdeterminowane i dzisiaj
No ale, ale mamy demokrację.
Ale proszę pamiętać, gdzie padła decyzja, została podjęta.
biorą, ale dzisiaj biorą, ale dzisiaj, ale dzisiaj biorą, ale dzisiaj, ale dzisiaj biorą pełną odpowiedzialność za to, co się dzieje.
Dlaczego myśmy z sesji wyszli? Dlaczego myśmy wyszli z sesji?
Ja powiem jedną rzecz. Mnie troszeczkę martwi kwestia tego, co powiedział tutaj e, skarbnik, bo ja nie wiem, albo chodziłem na inne komisje, przed to, znaczy dyskutu- miałem inne materiały na temat e, Kotwicy, ponieważ to było, to było normalne, że tak będzie.
Że jest zaskoczony dzisiaj tą informacją. To, że skarbnik jest dzisiaj zaskoczony, że to idzie na pokrycie długów, no to
Także to mnie to trochę zaskakuje, delikatnie mówiąc.
za- zaskakuje jego szczerość.
Wracamy, wrac, wracamy na plażę, wracamy do pięknej muzyki w Radiu Kołobrzeg.
<laughs>
Za chwilę na naszej antenie konkludować przebieg sesji będzie radny Antoni Piwowarczyk, jedyny rodzynek z PiSu, a teraz piękny oddech muzyczny. Halo Jerzy.